Yo, siemano wam wszystkim, tutaj Hantaa i mam dla was dzisiaj kolejną gierkę z serii tych horrorowych, ale czy taka będzie, to się za chwilę przekonacie. Gra nazywa się Which, ale popatrzcie na tytuł, to nie jest wiedźma, tylko which oznaczający, angielskie słowo oznaczające który. Jednakowoż i tak czekam na wasze odpowiedzi, że to jednak jest wiedźma w komentarzach, no ale nieważne. Okej, gierka dosyć ciekawie, że tak powiem, zrobiona jest czarno-biała. Mamy taką jakby barierę ciemności, która jest przed nami, a za nią nie ma tej ciemności. Jest znowu, o, w tym momencie podejdziemy tu, jest ciemniej. Podejdziemy jeszcze dalej i znowu się robi jasno. Mamy drzwi z sercem. Jeżeli posłuchacie, to możecie usłyszeć bicie serca. Okej, ale wróćmy sobie tam do początku, gdzie gra się zaczyna, czyli przy tym oknie. Mamy tutaj sterowanie opisane. Znaczy no, sterowanie, że strzałkami, wsadem też, akurat wsadem chodzę, bo tak łatwiej chodzimy. Mamy tutaj wyjście. W sumie to T jest jakieś takie dziwne, ale prawym przyciskiem myszy sobie kucamy, lewym sobie naciskamy. No i niestety wyjście z tego domu jest... O, słychać jakieś ptaszki, drzewa, wiatr. Wyjście jest zasnute łańcuchem. <clears throat> Mamy też drugie piętro, czy raczej pierwsze, bo jesteśmy na parterze, przypuszczalnie. Ok, drzwi z sercem. Znowu tu słychać serce. No i tam pokazuję łapką sobie lewym, sobie otwieramy, tak drzwi się właśnie oznaczają. O właśnie. O, jak jest jaśniej, to znaczy, że się otworzy konkretna ta rzecz. Tu nic nie ma. Na prawym możemy zrobić kupę. Znaczy nie, no prawym akurat możemy kucać. Żeby tutaj pootwierać wszystkie te rzeczy, ale nie ma takiej potrzeby w sumie. Tu mamy jeszcze jedne drzwi. Pyk. I mamy kibel. Mamy tu jakieś coś w rodzaju prysznica, prysznicu, może to lampa jest jednak, bo tu nie ma gdzie prysznic stać. Mamy kibel. No i nic w nim nie ma. O, mamy klucz. No i and it's gone, <laughs> jak to w South Parku. No nie da się tego otworzyć. Tak więc poszło w cholerę. No, przyspieszymy troszeczkę gierkę, mamy drugi klucz. Yeah. Yeah. I idziemy teraz na drugie piętro. Grę znalazłem w sumie wczoraj na suchym kanale, czyli kanale Wązaja. Nie pamiętam dokładnie, Jezu, jak on się nazywa, Maciej Makuła? Chyba tak. Jeżeli się pomyliłem, to przepraszam bardzo, ale w tym momencie nie wiem. <clears throat> Tak więc suchy kanał, tam to znalazłem. Mamy teraz zaznaczone drzwi 3, 2, 1 i takie jajo, taką piłkę. One są pozamykane.
Dwójka też, jedynka też. A jedynka jednak nie, mieliśmy klucz do niej. <clears throat> No więc wchodzimy. I co tu mamy? O. Kluczyk plus <clears throat> rożek lodowy daje nam drzwi, a dwa rożki lodowe plus kluczyk nie daje nam drzwi. Tu mamy drugi kluczyk. No to sobie go weźmiemy. Zobaczyłem tą grę właśnie na swoim kanale i stwierdziłem, że muszę wam ją pokazać i bardzo mi się spodobała. <clears throat> Przepraszam. Więc właśnie ją dla was nagrywam. I uwaga, teraz boom. Najstraszniejszy moment w tej grze. Podejdziemy sobie. O Jezu, obraca się. Wyjście miała na tym kluczyku. Kluczyk równa się piłka albo serce. Ona się na mnie patrzy. Uwaga. No dobra, nie. Ha, ha, ha. To jest troszeczkę creepy, tak? Jak na nią patrzymy, to ona będzie sobie stała spokojnie. Jeżeli się obrócimy, stoi za nami. No tak jak praktycznie jak w tym SCP Containment Breach, czyli ten SCP-173 The Sculpture. On tak właśnie robił. Możemy ją obejść. No i dobrze. Jest to ta straszniejsza część tej gry. A teraz skończmy tą straszniejszą część gry. Mianowicie ona nam nic nie chce zrobić. Jeżeli wejdziemy w nią, dzieje się coś takiego. Więc uwaga, bo czasami może się pojawić ona za nami. Odruchowo się obrócimy i zrobimy krok i w nią wejdziemy i się wystraszymy. Dobrze. Jak widzieliście, to jest ciało kobiety i nie ma ono ani serca, ani nie ma ono głowy. To jest właśnie głowa. A tu jest pokój z głową, a na dole jest pokój z sercem. Tutaj możemy to wszystko przeszukać, ale ja wiem, że tu nic nie ma. Więc musimy wziąć, tutaj był plumber, czyli klucz francuski. Musimy w tym momencie zejść na dół. Ona gdzieś jest w domu. Po prostu jak w nią wejdziemy, to ona nam znika i się pojawia gdzie indziej. O, jest w tym momencie tutaj. Idziemy sobie tu do łazienki i odkręcimy tą rurę nieszczęsną, do której wpadł nam kluczyk. Jest. Jest tutaj. Możemy zawsze w nią wejść, to nic się nam nie stanie. Ok, mamy kluczyk do trzeciego pomieszczenia.
I słuchajcie, gra ma dwa zakończenia. A nie zobaczycie ich u Wązaja, ponieważ Wązaj nie prowadzi tego rodzaju kanału. On nie przechodzi gier, on je tylko recenzuje tam. Mamy trzecie pomieszczenie. Są dosyć wąskie te pomieszczenia. Tutaj też jest o, kluczyk z głową. A tu, uwaga, mamy napisy końcowe. Znaczy może nie końcowe, ale mamy... Stworzył to Mike Inel. I tam jakiś o. Dobrze. I w tym momencie otwieramy sobie pomieszczenie z głową. Kibel. I uwaga, jest w kiblu głowa. Jej głowa. Jak się odsuniemy, ona sobie ją weźmie. Jest to dosyć przerażające, ale cóż zrobić. No i wstawiła sobie głowę. Tak, i to się dzieje zawsze, kiedy dostanie. O, tu jest i próbuje wyjść. No, tu jest krew. Halo, poproszę klucz. Nie mogę już w nią wejść, odkąd ma głowę. Drzwi są zamknięte. Co jest? Aha, to są ludzie. O kurde, wyciąga nóż. O fuck. Próbuje nas zaatakować. Nie! Otwórzcie to! No i po ptakach. Nie można się już z tego uwolnić. Drzwi się otworzyły i dziewczyna wyjdzie. Witch. Okej, jeszcze raz odpalamy sobie Witch, ponieważ, jak możecie się domyślić, no skoro był pokój z sercem, tak, no to może coś z tym sercem da się zrobić. Dlaczego ona nas od razu zabiła, a nie było możliwości tutaj z sercem czegoś zrobienia? No i już wam powiem, mianowicie gra ma dwa zakończenia.
Od razu sobie zrobimy wszystkie potrzebne nam rzeczy. O, ja już tą grę przeszedłem, więc nic tu dla mnie nie jest zaskoczeniem. No chyba że się okaże za chwilę, że ma trzecie zakończenie, ale nie przypuszczam, bo nic tu więcej nie widziałem. A otwieramy sobie pierwszy pokój, bierzemy sobie kluczyk, otwieramy sobie za chwilę drugi pokój. I za chwilę się wszystko okaże. Mianowicie gra może i być troszeczkę przestraszająca nas, ale... Exit. Się tylko zastanawiam, co jej tu zwisał. Aha, to są jakieś szczątkowe części garderoby. A nie, ona ma tu nóż. A tutaj, no nie wiem, co to ma. No wiem, widzę, tak. Wnikłem w nią. Ja na początku myślałem, że wiecie, że mogę w nią wniknąć i jestem nią, albo coś w tym rodzaju. I że mogę, że tutaj jest coś tam, że kluczyk, że jest ta piłka, nie wiedziałem, że to głowa, to myślałem, że piłka, czyli że to i że tylko ten, kto nie ma serca, tak, że głowa nad serce, tak, akurat, że tutaj ta kula nad serce, więc ja jeżeli nie mam serca, czy bez serca jestem, to mogę przez te drzwi przejść. I myślałem, że w nią wlazłem, nie mam serca teraz. No ale cóż, to była pomyłka, okej. Zejdźmy teraz na dół szybko. Weźmy ten klucz ze sobą. I mianowicie, dlaczego wam tą grę pokazuję? Może nie jest ona jakoś rozwojowo pasjonująca, a według mnie jest i warto w nią może zagrać albo zobaczyć. Jeżeli macie w nią zamiar zagrać, to popełniliście błąd oglądając to, albo wyłączcie w tym momencie i spróbujcie zagrać sami. Podpowiedź do końca gry. Tu jest ostatni klucz. O, mam, dobra. Jeżeli chcecie zobaczyć drugie zakończenie na własną rękę, to polecam wyłączyć teraz mój filmik, a jeżeli nie, to chodźcie ze mną i zejdziemy sobie do serca. Czyli do drzwi z sercem. Nie otworzyliśmy. Jeszcze jej za nami nie ma. No i tak jak można było się domyślić, tu jest serce. Jej serce. Kapie z niego krew. Ona powinna, jest, czeka tutaj na zewnątrz, proszę. Wejdź. Przyjrzymy się.
W porządku wszystko? No znikła, czyli w porządku. Okej. No i teraz dochodzimy do drugiego zakończenia. Też dosyć smutna część tej gry. Najgorsze jest to, że możemy tutaj wziąć drugi klucz od głowy, otworzyć pokój z głową, otworzyć kibel, gdzie jest głowa, oddycha nawet, ale nasza koleżanka już tu nie chce wejść. Niestety jak wejdziemy do tego pomieszczenia, drzwi się zamkną permanentnie i nie można przez nie przejść. A teraz na czym polega drugie zakończenie, skoro jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu? Nie, nie można z nią walczyć i nie można jej uciec, w końcu cię dopadnie pod jakimś kątem. Zobaczycie teraz drugie zakończenie. A ja się wyłączam. Oglądajcie sami.